Zagrałem pierwszy raz na nowym trybie Fortnite i musiałem wygrać grę. I nie uwierzysz, co się odwaliło. I lecimy dokładnie tu, wydaje się to mega dużo lokacji i to w ogóle jest chyba przyjemny park, także lokacje są takie same. Mam jakiś pistolet, mam bańkosłonę i widzę już pierwszy item, także weźmy sobie go. Ej, dobra, i ktoś się bije, nie ma matsów tu w ogóle. Ej, czy to jest tryb bez budowania? Tak. I ziomek prawie, prawie leży. I dobra, mamy pierwszego killa. Ale jak w ogóle ja szybko biegam. Aha, bo ja mam cały czas nitro dzięki mojemu medalionowi. Mamy karabin i mamy nowy poziom błyskawicy, poziom drugi. Totalnie mam pojęcia, co robi, ale dostałem szybciej przeładowuję bronię. Okej, czyli co level dostajemy kolejny poziom i kolejne perki. Tu jest ziomek, kolego, zostaw mnie, zostaw mnie, dostał, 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 loła ma, loła ma. Ej, dobra, i nie wiem, gdzie jest ten ziomek. Tu jakaś w ogóle super premium skrzynka. Ej, w ogóle co to jest za skrzynka? Ten dar ognia, lepszy shotgun i beczkę. Dobra, takie luty możemy dostawać. I tam w ogóle już ktoś leci. No to oczywiście go dojeżdżamy. Ej, złoty rift? Czy ktoś mi powie, czemu to jest rift Midasa? I lecimy, strefa się już zamyka. I słuchajcie, ja gram dosłownie 2 minuty, a ta gra już się dosłownie kończy. Tu w ogóle ktoś za mną leci, to jest chyba ten spocony ziomek, więc szybko lećmy na balon i oczywiście go laserujemy. I jest jeszcze jeden ziomek, dobra, laserujecie kolego, kolego. Siema, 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 dostał, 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 loa ma, loa ma, ma mega loa. Je, no nie, no nie, no nie. Ej, coś dostałem złotego, co jest? Ej, dostałem usprawniony shotgun banitów. Jest ziomek, kolego, ale gdzie ty idziesz? Dostał 152, on bije. Ej, dobra, on jest mega mocny. Jest ziomek, jest ziomek. Nie trafiłem, nie trafiłem go. Ej, dobra, jest klipa 175 dostał? Ej, niestety odpadam. I czy ja się teraz zrespię? Ej, ja nie mam pojęcia, ale ten tryb jest tak mega szybki, że dosłownie sam jestem w szoku. I jak oceniać ten tryb?